A to mamy niespodziankę.
Słucham?
Na tabletki antykoncepcyjne jest już chyba za późno.
Ale nie rozumiem, wszystko w porządku?
Tak, dziecko wygląda na zdrowe.
Ale jakie dziecko? Nie rozumiem.
Jest pani w ciąży. Gratuluję.
Ale jak to jest? Przecież to jest niemożliwe. Ja mam chłopaka dopiero od kilku dni.
Na oko to 12-13 tydzień. Ale trzeba będzie jeszcze wykonać badanie krwi na poziom beta-HCG. Proszę się wytrzeć.
Nie wiem, coś jest nie tak. To jest niemożliwe. To nie może być prawda.
Przykro mi, że jest to dla pani zła wiadomość, ale ja jestem lekarzem już od 30 lat i proszę mi wierzyć, jest pani w ciąży.
Dobrze, dobrze.
Proszę sobie spokojnie tam usiąść.
Zuzka? Co się stało? Jezu, Zuza, wyglądasz, jakbyś miała zemdleć zaraz. Co jest?
Iwona, bo ja jest...
Jezu, usiądź. No mów, mów, co się stało?
Iwona, okazało się, że...
Boże, Zuzka, jesteś chora?
Nie.
Ale proszę cię, powiedz, że to nie jest nic poważnego.
Nie, Iwona, jestem w ciąży.
Co? Ty jesteś w ciąży, ale jak to już?
Tak, przez 3 miesiące się nie zorientowałam.
Jak przez 3 miesiące? To ty jesteś, Zuzka, w trzecim miesiącu ciąży? Z kim?
No na pewno nie z Adrianem.
Nie martw się, Zuzka, damy radę, nie martw się.